Dobra, witam was z przystanku Fusina. Jest godzina, już wam mówię, chyba no za 10 minut dziewiąta, o 9 wypływa nasz tramwaj. I dzisiaj mamy cel Murano, Burano i gondolę. Dobra, plan jest taki. Wykupujemy sobie wycieczkę 4,5 godzinną na Murano, Burano i Torcello. I tak, pan był na tyle miły, że nie dość, że wcisnął nas na godzinę 13 na właśnie ten stateczek, to jeszcze dał nam zniżkę, że tam było 30 euro od osoby, a pan nam po prostu dał za ile tam było? 70 chyba za naszą rodzinę, za naszą czwórkę. Oczywiście ciocia z wujkiem i dwójka dzieci, no to będzie kolejne 70, no to za 140. Na przykład my patrzyliśmy na Get Your Guide, tam było za chyba 1200 złotych, no to było za nasze 8 osób, no nie? A no na szczęście udało się, że nie dość, że pan nas wcisnął, to właśnie ten. A my idziemy właśnie na placu Świętego Marka jesteśmy. Właśnie tutaj jest ta wieża widokowa, ona ma 99 metrów i nazywa się Campanile. Tak to wygląda. I tak, idziemy do restauracji Magna Bevitasi, która serwuje, bodajże to się nazywa cicchetti. To są takie małe weneckie tapasiki, które właśnie tam podają z różnymi tam pastami, wędzonymi rybami i innymi. A tutaj właśnie taka akapela jest za mną. Także no, widzimy się już na miejscu przy testach jedzenia. Dobra, jesteśmy już, tak wygląda lokal. Można nawet sobie takie bułeczki kupić, takie focaccie. W środku, o dziwo, o takiej godzinie są miejsca, bo myślałem w ogóle, że nie będzie. I tak to wygląda. Takie mamy tu pizzerinki.
Które to? To jest z rybą chyba.
Buona Pasqua, ragazzi.
To. Ej, zapłacisz za to kartą, żeby...
Więc tak, tak to wygląda. To jest nasze cappuccinko. Już tutaj liznąłem sobie. I tak, to są te pizzerinki. Tu mamy jedną taką z musztardą i to nie wiem w sumie, co to jest, z czym. Więc tak, ja sobie spróbuję tej pizzerinki najpierw. Sprawdzę, jak to wygląda.
No. Taka pizzerinka po prostu na grubym cieście. Czuć bardzo ten sos pomidorowy.
Tylko i podsterek spadnie. Czekaj, pójdź.
Ale naprawdę dobre. Okej, sprawdzimy sobie coś innego. Teraz bierzemy sobie taką oto bułeczkę z musztardą. Sprawdźmy. Strasznie twarde pieczywko.
A masz.
Ale dobre, bardzo dobra musztarda na pewno. Szynka też to chyba jest jakaś dojrzewająca czy coś, ale
Chleba nie chcesz, tylko szynkę?
naprawdę knajpka, tutaj macie jak to wygląda i naprawdę polecam. Więc tak, druga tura, teraz mamy, nie wiem, czy to jest jakaś szyneczka na pewno fajna. I tutaj to jest chyba albo majonez, albo jakaś taka mozzarella czy burrata. Nie wiem, w każdym razie testujemy najpierw tą. No ta tak szczerze mówiąc bez szału tak smakuje jak taka zwykła, no taki zwykły po prostu chlebek z tym, z szyneczką, no nie? A jeszcze zobaczmy z tym. To jest chyba mascarpone, ale nie wiem, pewnie się mylę. No dobra, sprawdzimy tą drugą. To jest chyba z dżemem. Nie wiem.
Wczoraj był 4,55, to był podatek.
Podatek?
To jest z dżemem, ale to nie jest złe.
Marmolatka pewnie.
Podniosę to, co tu jest, starczy, co?
Powiem tak, ciekawe, warto spróbować.
To zabiorę to.
Ale czy jest to dobre? No bym się kłócił.
Najedzeni jesteśmy właśnie na placu Świętego Marka i teraz się udajemy na gondolę, bo będziemy sobie pływać tam po jakichś mniejszych uliczkach. Bo byliśmy już u jednego gondoliera, ale tam były tylko kursy z tym, po kanale głównym, więc to było po prostu bez sensu, no nie? Więc idziemy na jakąś boczniejszą uliczkę, żebyśmy mogli po prostu znaleźć jakiegoś gondoliera, co nas po prostu przewiezie po tych boczniejszych uliczkach, bo o to nam właśnie chodzi.
One by one, slowly, slowly, please.
Dobra, wsiadamy sobie.
You first. Wait a moment.
Właśnie.
The left side.
No, no, wait, wait.
A, okej.
What's your name?
Okay, step in here, okay?
Maya.
Okej.
Maya, sit down here.
Thank you.
Hello, ma'am. Sit down here, please.
Okej.
Hello? Thank you. Sit down. Sì, siete sotto, meglio di così, faccio mio.
Płyniemy póki co sobie po Grand Canal. A pan powiedział, że niedługo będziemy wpływać właśnie do takich boczniejszych uliczek, żebyśmy mogli sobie fajnie tam popływać.
This is Grand Canal.
Nie no, to jest naprawdę szok i niedowierzanie, że to się dzieje, naprawdę. Subcio.
Okay? Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Have a nice day.
Thanks. Bye. Tu jest właśnie most Rialto i taki jest z niego widoczek. A my idziemy do Fondaco dei Tedeschi i to jest taka galeria, na której jest taras widokowy, gdzie no widać całą Wenecję, no nie? Także właśnie tam się teraz udajemy. Także teraz jedziemy schodami, jest to na czwartym piętrze, ten taras widokowy. I potem lecimy na ten kurs Murano, Burano i Torcello, gdzie będziemy właśnie sobie zwiedzać te wysepki i na każdej z nich mamy po godzinie, gdzie na Murano mamy dostęp do huty szkła i tam będziemy normalnie obserwować, jak oni właśnie wyrabiają to szkło i różne tam wyroby z tego szkła. I to już jest też wliczone w cenę biletu, także fajnie. Chcę Wam jeszcze wspomnieć, żeby wejść na ten taras widokowy, trzeba zarezerwować na stronie internetowej galerii bilety wcześniej.
Tak właśnie wygląda ten taras widokowy. Widoczki z niego są piękne. Zobaczcie tylko na to.
Tutaj. Ja też. No.
I tak, tutaj właśnie widać most Rialto i cały Grand Canal dosłownie. Pięknie jest, naprawdę pięknie. A za jakieś pół godziny właśnie mamy ten nasz stateczek, gdzie pan nas zdołał wepchnąć właśnie. No, za pół godziny mamy ten stateczek i właśnie będziemy tam iść. Tylko mamy tutaj 15 minut właśnie na zdjęcia. Ja mam kolejnego loda tiramisu, bo mi zasmakowały. A nasz stateczek na Murano, Burano i Torcello już przyjechał. Zobaczcie. Właśnie wyszliśmy i teraz wchodzimy do huty szkła właśnie tej z Murano.
Domin, chodź.
Grazie. Thank you.
O, pani nam daje autograf.
Graszka?
Thank you. Ticket.
Super. Teraz właśnie idziemy na pokaz szkła. I... O, patrzcie to. Ale to są takie rurki.
Quindi se potete evitare, grazie. So, welcome everybody, welcome to Murano.
Nelka jeść.
We are in Ferro Lazzarini Glass Factory and we are one of the oldest factories here in Murano because we are open since 1929. This is Sandro, our master, and now he's making a little jug. To make this jug, the master is using the glass blowing technique. That is the oldest technique that the master used here in Murano. You can take photo and video without any problem.
Dobra, jesteśmy już po pokazie szkła i teraz jesteśmy właśnie na takim mostku sobie ceglanym. I szczerze nie studiowałem mapki Murano, więc nie wiem, co tutaj jest. Wiem tylko, że słynie ze właśnie huty szkła. Ogólnie z hutnictwa i wiem tyle, że to jest po prostu jakiś tam taki ważniejszy punkt widokowy, no nie? Tutaj pani ma sklepik z takimi figureczkami właśnie fajnymi. A ja sobie biorę właśnie takiego cukiereczka z napisem Murano właśnie.
Odjeżdża nasz statek.
I sobie taki wezmę na pamiątkę. Z każdej wysepki sobie wezmę po prostu magnesik jakiś taki malutki.
Takie jeszcze są na przykład też z Murano napisem.
To co, Maja? A tu są jeszcze brązowe.
Takie większe.
No, tu też są, widzisz, śliczne.
Kolczyki nawet sobie można kupić takie duże.
Troszeczkę tańsze.
Też się podoba.
Ta błękitna, tak?
Nie, my wszystkie takie z brokatem.
Z takim czy z takim jeszcze?
Albo różowa.
Różowa, gdzie masz?
Dobra, wracamy już do naszego stateczku i teraz skierujemy się albo na Burano, albo na tą Torcello, ale jeszcze nie jestem pewien. A tak w ogóle to nasz stateczek wygląda tak. To nie był tamten, co wam pokazywałem na przystanku, to nie był tamten. To jest jeszcze inny. Dobra, wysiedliśmy już na wyspie Torcello i teraz tak, zaraz obok jest wysepka Burano, więc tam nam zajmie dosłownie kilka minut dopłynięcie. I no teraz idziemy coś zjeść. Dobra, jesteśmy w restauracji Taverna Tipica Venezia. No i tu mają takie zwykłe po prostu dania. Bo my się głównie skupiliśmy na to, żebyśmy wzięli na wynos, bo mamy chyba o 15:50 mamy zbiórkę, więc mamy 40 minut na zjedzenie po prostu naszego posiłku. Ale też dla dzieci fajnie, bo tak, jest jakiś tutaj statek. No właściwie powiem wam tak, że na tej wyspie to nic kompletnie nie ma. To jest dosłownie wszędzie jest tylko trawa, drzewa i nic więcej. Ale tak, jest taki stateczek dla dzieci właśnie, można się tu pobawić. Jest tutaj jakiś tam, nie wiem, jakiś kręciołek. Co tu jest, błoto? To nie jeździcie lepiej! Jest tak, jakiś kamień do wchodzenia. Jest jakiś ten. Jest jakaś, kurde, nawet nie wiem co to jest, pajęczyna? Może tak to nazwę. Są te takie huśtawki w oponach. Jakaś tam zjeżdżalnia. Także dobra, idę tam do rodziców, zobaczę co tam oni wybrali. I widzimy się już z jakimś jedzonkiem, bo no jedynie co jedliśmy, no to jedliśmy te citeti o jakiejś tam, nie wiem, to była jakaś 10, 11, coś takiego.
To
O. No ja mam właśnie takie w oleju zrobione owoce morza i będziemy właśnie je sobie testowali, drodzy Państwo.
Mi wyrwała, a Maja jej, jak ta dziewczynka nie patrzyła, to Maja jej z koszyka wzięła.
To jest chyba jakaś tam ośmiorniczka,
Uratowałam.
ale dobra. Normalnie smakuje jak takie frytki, ale jeszcze czuć smak owoców morza.
Fajnie, co?
No.
Smaczna.
Kawałek krewetki.
Ta dziewczynka nam zabrała wszystkie jajka. Nie ma jajek?
Teraz weźmy sobie kalmara.
Jedno jajko. Czy dwa jajka? Ona ma...
Zanosić i dają słodycze za te jajka.
Co?
Tam dają słodycze za te jajka.
Są takie malutkie rybki.
Jak ileś jajek, to tyle słodyczy. No tylko jedno.
Ale pyszne wszystko.
Jeden słodycz. A ona dostaje pełno.
Jak ktoś lubi owoce morza, jak najbardziej. Pyszne. Pyszne.
Dobre?
Mhm. Żebyście się nie zdziwili, tak, jem talerz, ponieważ ta restauracja wpadła sobie na pomysł, żeby po prostu z takich skrawków jedzenia robić właśnie takie krakersowate talerzyki. Tak to wygląda, ale te kolory są żywe. Wiecie, co jest najlepsze? Że to władza ustala wam, jakiego koloru będzie wasz domek, także to jest w ogóle chore. Zobaczcie, pani ma normalnie takie mini domeczki kolorowe. Fajne. Po 5 euro takie coś. Bardzo fajne. Są też takie jakieś magnesiki, ale to są ogólnie z Wenecji. Burano nie ma swoich. Chyba że na innym straganie. A tutaj na przykład z kamieni i różnych innych rzeczy są porobione właśnie te domki, które są na Burano. Burano również słynie z koronkarstwa i zobaczcie, jakie tutaj są sukienki. Ciekawe za ile. Nie wiem, ceny nie ma. Chyba że to jest cena, ale nie, tu 40 euro za taką sukieneczkę bez rękawków. To jakieś tam torebeczki. Takie rzeczy. To są właśnie takie różne obrazki
Ej,
z tymi właśnie domkami całymi. No bo to jest taka atrakcja właśnie tej wysepki, no nie? Te wszystkie domki są pomalowane na takie jaskrawe kolorki. Też są takie pocztówki. Tutaj pani normalnie maluje to wszystko.
No i są też takie.
A tu z jakiejś pani chyba kosteczek, tu jest mydło czy coś, nie wiem. Dobra, jesteśmy przy naszym przystanku. Zobaczcie, ile jest tylko ludzi. Ale jesteśmy tutaj zaraz w kawiarni obok i naprawdę ją polecamy, bo no nie pierwszy raz w niej coś jemy albo pijemy i tak. Kupiłem po pierwsze sobie czapeczkę za 10 zł, taką z napisem Italia, taką poszarpaną fajną. I taką flagę jeszcze, ale to później. I tak, mają tutaj takie rureczki tiramisu. Mają tu właśnie różne takie rureczki. Takie.
Takie właśnie fajne karmelowe. Subcio to wygląda wszystko. Także bierzemy i zajadamy. Tutaj pan, widzicie, sobie maluje normalnie obraz. Bardzo ładnie. Dobra, tak to wygląda. Tak. Ja sobie wziąłem właśnie takie, tylko że z takim nadzieniem czekoladowym. I zjem sobie właśnie. Właśnie podpłynął nasz statek. A ja sobie zajadam. Jadłem też dzisiaj takie pistacjowe, tylko że nie nagrywałem. Też bardzo dobre. Naprawdę. Ta kawiarenka Laguna, petarda. Wszystko dobre mają.